Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na swoim kanale, ja nazywam się Gosia i w dzisiejszym filmie chciałabym Wam przedstawić takie moje top 15 książek, które pojawią się w najbliższym czasie. Będzie to przeważnie styczeń oraz luty, zaś do filmu zainspirowała mnie Karolina z kanału Coral Intense, która przedstawiła u siebie na kanale 21 pozycji. Ja natomiast przedstawię Wam 15, z czego wydaje mi się, że 3 pozycje jeszcze nie do końca wiem, kiedy będą miały dokładnie premierę. Ale no, postanowiłam je wrzucić sobie na listę, a tą listę trzymam w ręku i wygląda ona tak. <laughs> Więc jeśli jesteście zainteresowani, co mam do powiedzenia, jakie książki będę chciała Wam przedstawić, to serdecznie zapraszam do oglądania tego filmu dalej. Żeby po prostu nie przeciągać, to ja będę Wam podawać autora książki, tytuł książki, następnie będę podawać dzień wydania, czyli zapowiedź oraz z jakiego wydawnictwa będzie pochodzić ta książka. I jest to taka lista, mogłabym powiedzieć, że niechronologiczna. Korzystałam ze stron takich jak Wydaje mi się, czyli taki główny kanał Winnie GIA. Korzystałam również ze strony od Fabryki Słów, z Empiku i jeszcze korzystałam z jednej strony, ale teraz nie pamiętam z jakiej. Z Lubimy Czytać. Lubimy Czytać, to tam też znalazłam zapowiedzi i co zabawne, znalazłam datę premiery książek z Fabryki Słów, których nie znalazłam akurat na stronie, ale to tylko dlatego, że wydaje mi się, że na stronie Fabryki Słów pokazują się jedynie zapowiedzi książek, które będą miały swoją premierę już niebawem, natomiast te dwie pozycje, które ja sobie wymyśliłam, no to jest wiosna, lato, więc wiecie, jeszcze mamy trochę czasu. Niemniej jednak przechodzę do tych pozycji. Tak jak wspomniałam, nie są one no wiecie, chronologicznie ułożone, więc to nie jest tak, że jak przeczytam pierwszy tytuł, to że tego najbardziej oczekuję. Nie, nie, nie. Tak po prostu sobie leciałam. Na pierwszym miejscu mam K.F. Breene i Shannon Mayer, Akademia Mrocznych Zaklęć, Próby Śmierci. I premiera ta będzie miała miejsce 10 lutego 2021 roku i będzie to książka wydana przez wydawnictwo Winnie GIA. O czym jest ta książka? Nie wybierasz Akademii, to Akademia wybiera Ciebie. Nie miałam pojęcia, że te słowa zmienią moje życie. Nadszedł dzień, w którym najniebezpieczniejszy człowiek, jakiego kiedykolwiek spotkałam, przekazał mi okrutne wieści. Mój młodszy brat został wybrany do magicznej szkoły ukrytej w czeluściach naszego świata. To miejsce tak niebezpieczne, że możesz nie wyjść z niego żywy. Akademia zabiła już jednego z nas. 3 lata temu wezwanie otrzymał mój starszy brat, po czym umarł w niejasnych okolicznościach. Jeśli nikt z nas nie podejmie się prób śmierci, cała nasza rodzina zginie. Nie pozwolę na to. Magia i potwory są prawdziwe. Zabójcy mnie ścigają, a zmarli powstają z grobu. Zrobię to, co starsza siostra może uczynić w takiej sytuacji. Zajmę miejsce mojego brata. Pokonam Akademię Albo zginę próbując. I jak się pewnie domyślacie, przeważająca część tych książek będzie właśnie z tematyki fantastycznej, więc proszę się nie dziwić. Pozycją numer 2 jest Jarosław Grzędowicz, Wypychacz zwierząt. Jest to nowe wydanie. Premiera będzie miała miejsce 22 stycznia i jest to książka wydana nakładem wydawnictwa Fabryka Słów. I tutaj krótki opis znalazłam na stronie. Spokojnie, to tylko fikcja. Czyżby? A więc wierzysz w to, co widzisz? Strzeż się, bo znane i bezpieczne bywa podstępne. Zbłądzić możesz, podążając jedną z dróg, gdy wiele innych w zasięgu wzroku. Przyszłość jawi się milionem możliwości, ale to teraźniejszość cię zaskoczy. Przesuń kamień, a runie imperium. A więc ufasz rozumowi. Najwyraźniej pracownię wypychacza zwierząt odwiedzić musisz, na pokład ubota wsiąść, przeżyć pocałunek Lossiety, przetrwać syberyjską zamieć, posłuchać pożegnalnego bluesa albo specjałów kuchni wschodu skosztować. Zaprasza autor Księgi Jesiennych Demonów. Oto kolejna, pełna niesamowitości, wyrazistych bohaterów i mrocznej tajemnicy antologia jego opowiadań, a liczba ich 13. I za wszelkie hałasy unoszące się gdzieś w tle bardzo serdecznie przepraszam, nie mieszkam sama. <laughs> To już tak ode mnie. Pozycja numer 3, czyli Andrzej Ziemiański, Wirion, Zamek. Premiera 27 stycznia. To jest również książka wydana nakładem wydawnictwa Fabryki Słów. Krótki opis. Mrok otwierał właśnie swe wrota. Pokazał, co jest za nimi, a najciekawsze było, że Wirion nie mógł zobaczyć tam niczego, co by go odstręczało, czego by już nie poznał. Szalony świat Wiriona, szermierza natchnionego byłego skazańca, męża upiorzycy i przyjaciela upiorów, właśnie przeistoczył się w istny sen wariata. Pozostawiona w klasztorze Niki ma dla męża niespodziankę, która wprawi w osłupienie zarówno jego, jak i najstarsze upiory. Szalenie niebezpieczny, a jednak uporządkowany świat zamku drży w posadach. Gwiazda z ogonem przetacza się przez nieboskłon. Taida i Wirion stają do walki ramię w ramię. Świat się kończy, nadchodzi czas wszechogarniającego zła, nieposkromnionego chaosu i doszczętnego zniszczenia. I zapewne tak jak mnie, Was również drażnią te hałasy w tle. Tak. Mam nadzieję, że się to niedługo skończy. Kolejna pozycja. Jest to pozycja również z Fabryki Słów, niemniej jednak nie miałam zielonego pojęcia, kiedy będzie premiera. Według Lubimy Czytać będzie to 1 kwietnia, a chodzi mi tutaj o moją najlepszą, najukochańszą serię o Katy Daniels, czyli Ilana Andrews i Magia Triumfuje. Pragnę zaznaczyć, że jest to ostatni tom i będzie to właśnie podobno 1 kwietnia premiera. Tak.
Trochę smutno, że to ostatni tom. Kolejną książką jest Patricia Briggs i nie wiem czemu, ale jeszcze nie przetłumaczyli tytułu na język polski. Będzie to Smoke Bitten i jest to premiera podobno na 1 czerwca, czyli Dzień Dziecka. Świetnie wypada. I tak jak w poprzedniej książce będzie to pozycja od Fabryki Słów i do niej również nie mam jako tako opisu. Z jednej strony się cieszę, z drugiej chciałabym wiedzieć, co tam się może wydarzyć. Niemniej jednak wolę żyć w niepewności. Kolejną pozycją, którą sobie upatrzyłam, bo to są tylko te zapowiedzi, które można powiedzieć mnie zainteresowały, jest Karli Sorosiak, Moje kocie życie. Premiera będzie miała miejsce 27 stycznia i jest to książka wydana przez wydawnictwo Wilga. A oto opis. Kim jest Leonard? Leonard nigdy nie miał imienia ani ciała, ani najlepszego przyjaciela, ale jest szczęśliwy z powodu tego, że będzie mógł zostać człowiekiem. Każdy, kto mieszka w jego galaktyce na swoje 300. urodziny, może spędzić miesiąc na Ziemi i przybrać jedną z ziemskich postaci. Leonard miał stać się leśnikiem w Parku Narodowym Yellowstone. Nie wszystko jednak poszło zgodnie z planem i trafił na Ziemię jako kot. Szczęśliwie Leonard spotkał człowieka o imieniu Olive, wraz z którym wyruszył w podróż w poszukiwaniu prawdziwego domu. Moje kocie życie to wzruszająca opowieść o tym, jak można w naszym życiu, jak ważna w naszym życiu jest rodzina. Głównym bohaterem historii jest kot, który z pewnością poruszy serca nie tylko młodych czytelników, ale także miłośników zwierząt. Karli Sorosiak jest również autorką książki Ja, Kosmo. Tak, lubię takie książki dla dzieci. Następna pozycja. Annalee Grainger. Twoja światłość. Premiera 10 lutego. I jest tu naprawdę dużo premier, które będą miały miejsce 10 lutego. I jeśli jakiekolwiek wydawnictwo odezwie się do mnie w sprawie tychże tu wymienianych książek, to jestem zatopiona. Zresztą już teraz pływam. <laughs> Twoja światłość jest wydana przez wydawnictwo... Tak, to jest właśnie ten moment, kiedy nie potrafię za bardzo wypowiedzieć tej nazwy. I ja, po prostu powiem ja, z wykrzyknikiem. Tu lub tu, lub gdziekolwiek będziecie mieli zresztą logo. Już ja się o to postaram. Opis. Wciągający thriller dla wszystkich, których pociągają mroczne tajemnice. 16-letnia Lily jest zrozpaczona zaginięciem swojej siostry przed 4 miesiącami. Gdy pewnego dnia spostrzega leżącą na ulicy ranną dziewczynę, jej serce na moment przystaje, bo ma nadzieję, że to Mela. Spotyka ją rozczarowanie, jednak udziela nieznajomej pomocy i zabiera ją do domu. Okazuje się, że dziewczyna jest częścią tajemniczego stowarzyszenia. Czy naprowadzi ono Lily na trop siostry? W sumie ja i thrillery lub kryminały to jesteśmy... No, nie jesteśmy zaprzyjaźnieni, lubimy się, Ale sama się zdziwiłam, że wrzuciłam tą książkę do tej tutaj topki 15. Następna zapowiedź. Jest to zapowiedź, na którą czekam, mimo że nie przeczytałam trzeciego tomu, a już się szykuje czwarty i jestem I am so excited! A mianowicie, tak, Jacek Galiński. Czy to Wam coś mówi? I jeśli Wam to nic nie mówi, to serdecznie zapraszam do tego gdzieś tutaj filmu, zapewne tu po tej stronie, bo raczej po tej już nie będzie miejsca, po tej stronie. Zapraszam Was do filmu o książce Kółko się Pani urwało. I jest to kontynuacja naszej cudownej Zofii Wilkońskiej, która będzie miała premierę 24 lutego i zostanie ona wydana nakładem wydawnictwa WAB. A książka ta ma tytuł Konkurenci się pani pozbyli. A oto opis. Zofia Wilkońska, wywołując wokół siebie sensację, uzyskuje zainteresowanie i poparcie pewnych grup społecznych. Nie umyka to uwadze polityków, którym zależy na liderach mogących przyciągnąć wyborców. Zofia otrzyma propozycję startu w nadchodzących wyborach parlamentarnych z ramienia Polskiej Partii Emerytów. Czy podejmie wyzwanie, połknie bakcyla kampanijnego oraz co spotka ją w politycznym piekiełku? Tego będzie można się dowiedzieć z czwartej części przygód zażywnej staruszki. No ja już nie mogę doczekać. <laughs> Kolejną pozycją jest Mr. Tan i Miss Prickly. To nie moja wina. Mordercza Adelka, tom trzeci. I naprawdę nigdy nie wzięłabym tej książki w ogóle pod uwagę, gdyby nie to, że widziałam, co znajduje się w środku tej książki. Jest to książka przeznaczona dla dzieci, ale uwierzcie, na pewno świetnie bym się przy niej bawiła. I to w zasadzie jest taka książka, którą znalazłam na stronie Żony Nitka. I oni kupują te książki swojej córce. I po prostu to, co widziałam, wiecie, w środku, w tej książce, te teksty i w ogóle. Dlatego wzięłam ją sobie tutaj na warsztat, że tak to powiem. I będzie ona miała premierę 27 stycznia, a jest wydana lub będzie, w sensie, bo jeszcze nie jest, przez Znak Emotikon. W ogóle pierwszy raz słyszę, żeby takie wydawnictwo istniało, ale człowiek uczy się całe życie, a i tak głupi umiera. A oto opis. Jak przeżyć w świecie, w którym nie traktuje się dzieci poważnie? Oto przepis Adelki. Weź sporą dawkę czarnego humoru, dodaj szczyptę czułości i chomika grizzly, który pomoże Ci podbić świat. Adelka odkrywa, że aby zarobić duże pieniądze, nie trzeba się wcale napracować. Papier toaletowy sprzedawany na listki za piątaka taniej nie będzie. Napad rabunkowy na tatę. W końcu każda praca zasługuje na szacunek. A może po prostu uśmiech, który okazuje się twardą walutą i można go wymieniać na spore ilości cukierków? Adela nie zawaha się nawet zapędzić własnego kota do pracy. Koniecznie pod krawatem.
Pewne siebie dziecko to szczęśliwe dziecko. Psychologowie twierdzą, że z Adelką warto się zaprzyjaźnić i trenować z nią odwagę, pomysłowość i poczucie humoru. I uśmiech. A z tym uśmiechem można próbować zapłacić za kilogram cukierków. I naprawdę z tego, co ja tam oglądałam na tych różnych, wiecie, zdjęciach, to wygląda to srodze dobrze. Kolejną pozycją jest Reineke Heike i Schlipper Andreas. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale who knows. Będzie to książka zatytułowana Sławne koty i ich ludzi. Tu mi się wkradł jakiś błąd chyba. Pewnie miało być Sławne koty i ich ludzie. Tak sama to pisałam. Premiera, jak myślicie, którego? Tak jest, 10 luty. Będzie to książka wydana przez Znak Horyzont. A oto opis. Sławni muzycy, znakomici pisarze, wybitni politycy. Co ich łączy? Wszyscy mają swojego kota. Przypadek czy gotowy przepis na sukces? Freddie Mercury miał 10 kotów. O swojej ulubienicy napisał nawet piosenkę. W trasach koncertowych dzwonił do swoich pupili, a w Boże Narodzenie obdarowywał je prezentami. Kot Winstona Churchilla miał ciepłą posadkę w brytyjskim rządzie i stałą pensję. Bez ulubieńca siedzącego na swoim krześle w jadalni nie mógł rozpocząć się żaden posiłek w rezydencji Churchillów. Wisława Szymborska wiedziała, że sekretem udanego związku jest posiadanie kota, a najlepszym sposobem opieki nad futrzakiem jest intensywna kocia demoralizacja. Gdyby mogła, sama zostałaby kotem. Wtedy nie dostałaby tego nieszczęsnego Nobla. Czy koty potrafią żyć bez swojego człowieka? Czy robią to, czego się od nich wymaga? Czy mają jakieś inne zadanie niż bycie puchatym królem swojego domu? Czy są rozpieszczane, głaskane i karmione jak prawdziwi arystokraci? Więc kto kogo udomowił? Człowiek kota czy kot swojego człowieka? Ja w ogóle mam jakiegoś hopla na punkcie kotów, więc wybaczcie. Pewnie dlatego są tu takie książki. Kolejna premiera to jest Dahlgren Helena, Star Stable, opowieści z Jorvik. 10 luty jak zwykle i będzie to wydawnictwo Znak Emotikon. Autoopis. Duchy i magia nie istnieją. Całe życie w błędzie. Całe życie w błędzie, no. No trudno, no. Jak duchy i magia nie istnieją, cóż poradzić. Jakoś trzeba żyć. <laughs> Ale czy na pewno? O, jest, jak to się mówi, iskierka nadziei. Dawniej Linda nie wierzyła w niezwykłe moce i historie o duchach, aż do dnia, gdy odkryła, że ona i jej trzy przyjaciółki są jeźdźcami dusz. Wtedy stare opowieści i legendy ożyły. W ciemną księżycową noc Linda spotyka zjawę galopującego Thompsona, jeźdźca bez głowy. Serce dziewczyny bije ze strachu jak szalone. Linda musi jednak z nim porozmawiać o pewnym wydarzeniu z przeszłości. Ale jak to zrobić, skoro on nie ma twarzy?
Pięknie ilustrowane wydanie, które przeniesie Cię prosto do świata Star Stable i odkryje jego najskrytsze tajemnice. To uniwersum najpopularniejszej gry online o koniach, aż 15 milionów użytkowników na całym świecie i ponad 70 tysięcy graczek z Polski. W sumie tego to nie wiedziałam. Z tych opowiadań dowiesz się jeszcze więcej o czterech przyjaciółkach. Lizie, Annie pewnie, Lindzie i Alex, które ze swoimi końmi stanęły do walki z prawdziwym złem. Potworem Garnokiem. Prawie jak garnek. Moc i siła ich siostrzeństwa opiera się na prawdziwej przyjaźni. Dołącz do nich, bo świat Star Stable czeka właśnie na Ciebie. Tak to się właśnie przedstawia. W ogóle nie wiedziałam, że jest jakaś gra i że jest w niej 15 milionów, więc nice. Lecimy dalej z koksem. Betty Robert, Willa, dziewczyna z lasu. Muszę mówić, kiedy premiera. No 10 luty, no. 10. Wydawnictwo literackie. Numer pierwszy listy bestsellerów New York Timesa. Poznajcie Willę z lasu, nową baśniową bohaterkę wykreowaną przez literackiego ojca słynnej Serafiny, Roberta Bettiego. Poruszaj się bez dźwięku, kradnij i nie zostawiaj śladów. Słyszała od kiedy skończyła 5 lat i jeszcze nie ma żadnego ja. Jest tylko my. Przyszła na świat w głuchej jamie, która od zarania była domem Ferian. Prawie jak Adam Faber i Fary. Dziś już tylko nieliczni członkowie jej klanu umieli rozmawiać z roślinami oraz zwierzętami i wykorzystywać magiczne moce przyrody. Willa potrafiła to dzięki naukom babki, leśnej czarownicy. Była jednym z jutów, małoletnich złodziei. Pod osłoną nocy okradała legowiska białych osadników zwanych światłolubami, żeby zapewnić byt reszcie klanu. Powinna ich nienawidzić. Brutalnie wtargnęli w jej świat, uzbrojeni w piły i w bumpałki, uśmiercali drzewa i leśnych ludzi. Podobno także rodziców Willi oraz jej siostrę bliźniaczkę. Dziewczyna słabo to pamięta, ale nie mogła zapomnieć pełnego czułości wyrazu twarzy światłoluba, który, kiedy odkrył, że postrzelony przez niego złodziej to jeszcze dziecko. Czy osadnicy rzeczywiście są źli do szpiku kości i niewyobrażalnie bogaci? Czy powinna ich okradać? I dlaczego w zapomnianych, trawionych zgnilizną rejonach głuchej jamy Padaran więzi ich dzieci? Te pytania nie dają Willi spokoju. Poruszająca, pełna pierwotnej magii i szacunku dla przyrody baśń o dojrzewaniu i zmianie, trudnym wyborze między dobrem i złem. Tu naprawdę będą same rzeczy fantastyczne. Tak.
A jeszcze tego trochę mamy. Justyna Wydra, Warkoczyk, tom pierwszy, premiera 19 stycznia, czyli już niedługo. Ja to nagrywam, to jest 16, czyli za 3 dni. Pamiętajcie, Warkoczyk, tom pierwszy i jest to wydawnictwo Zysk... O. Tak to jest, jak człowiek chce to szybko powiedzieć. Wydana ta książka zostanie przez wydawnictwo Zysk i Ska. Ile poświęcisz, by przetrwać? W Przełęczy Strażników rządzą twarde reguły gry. Tessa, córka owczarzy z Dolin, ma wszystko. Młodość, inteligencję i urodę. Otoczona miłością bliskich, z niecierpliwością oczekuje pierwszego spotkania z przyszłym mężem, synem zarządcy z nadmorskiego miasta. Wiezie ze sobą znaczny posag, a także stado owiec. Na jej drodze los postawi jednak Arta Serana i jego zabójców. Zbójców, przepraszam. Rozbójnicy są ludźmi gór. Twardzi i okrutni, kryją się w niedostępnych strażnicach na wschodniej granicy królestwa. Pilnują, by przez przełęcz nie przedostali się żółci ludzie. W zamian za to do woli grabią mieszkańców dolin. Za ich przyczyną Tessa Owczarka straci wszystko. Wyruszy w góry za Artem, synem rybaka, by stać się jego przymusową sojuszniczką w grze o przetrwanie między nieprzychylnymi jej ludźmi, których języka nie zna, zwyczajów nie rozumie, a życiowych wyborów nie akceptuje. I ostatnie trzy pozycje na tej liście, z czego jedna nie będzie miała ani opisu, ani daty premiery. Mogę Wam jedynie powiedzieć imię i nazwisko autora, tytuł książki i od kogo ona będzie pochodzić, w sensie jakie wydawnictwo polskie ją wyda. Niemniej jednak najpierw przejdźmy do tych, które mają wszystkie dane. I tak. <laughs> Właśnie patrzę, że jednak nie mają wszystkich, bo nie spisałam tego, ale zrobię to tu. Tutaj dowiecie się daty premiery i dowiecie się też, z jakiego wydawnictwa została wydana. Tu będą te informacje, tu gdzieś, tu. No. Tak, tam patrzę, bo lustro mam i widzę siebie. <laughs> Dobra, lecimy. Liza Aisato, Życie. Życie to zbiór najlepszych ilustracji norweskiej artystki układających się w fascynującą opowieść o przygodach dzieciństwa przeżywanych w krainie wyobraźni, w lasach pełnych rycerzy i elfów, burzliwym okresie dojrzewania, kiedy chęć buntu przeplata się z przemożną potrzebą wtulenia się w ramiona taty. O wątpliwościach, wyborach i obowiązkach dorosłości, chaosie życia rodzinnego, tęsknotach i mądrościach kłębiących się w siwych głowach staruszków. To opowieść o stracie i miłości, odmalowana z niezwykłym kunsztem afirmacja życia. Książka, którą możesz podarować komuś, na kim ci zależy, a jeszcze lepiej samemu sobie. Bo nikt nie ilustruje ludzkich lęków, nadziei i marzeń tak pięknie jak Liza Asiato. I nikt tak pięknie i prosto o nich nie pisze. Życie to ciepła, a momentami mroczna opowieść dla dzieci w każdym wieku. Pięciolatków, jak i stupięciolatków. Przełożona na język polski przez Wojciecha Mana. Tak, i to jest podobno książka dla dzieci i też dla osób starszych, więc pomyślałam, że A w sumie co ja mogłam myśleć? No, podoba mi się, to sobie ją tutaj wrzuciłam i to jest mój kanał i będę wrzucać, co sobie będę chciała. <laughs> Także no, tak to wygląda. Tak, no. Tutaj macie datę premiery i tak, datę premiery i jeszcze wydawnictwo. Pamiętajcie. Zostały nam ostatnie dwie pozycje, czyli Janis Iczkowitz, Córka rzeźnika. Data i wydawnictwo. Fania Kajzman, oddana żona i matka pięciorga, szokuje mieszkańców swojego miasteczka Motolu, gdy opuszcza w środku nocy dom i rozpływa się w mroku. Wprawdzie mężczyźni znikają w tej okolicy od lat, ale żony i matki? Nigdy. To niedorzeczne. Jak mogła to zrobić? Z pewnością nie ma żadnego powiązania między Fanią Kajzman i osobliwym morderstwem na skraju drogi do miasteczka Telechany. To byłoby jednak aż nazbyt niesamowite. Prawda? To wciągająca i niezwykle bogata powieść o miłości, poświęceniu i o tym, do czego możemy się posunąć w obronie najbliższych. Tak, dziękuję bardzo serdecznie za wyrażenie swojego komentarza, bracie. Dziękuję. To jest przedostatnia pozycja, której mam datę premiery oraz wydawnictwo. Natomiast tą, którą będę miała teraz, to tak, jakby to powiedzieć, będzie to ostatnia część pewnej mojej ulubionej serii. Serii, która nie była wydawana przez kilka lat w Polsce. To znaczy była wydana, ale tylko pierwsze 3 tomy z 5. Serdecznie pozdrawiam to wydawnictwo, które taką krzywdę mi zrobiło. I zresztą pozdrawiam też wydawnictwo, które tą krzywdę próbuje mi załatać. I tak, i mam nadzieję, że w tym roku w zasadzie, bo tak w zasadzie to sobie wzięłam tą książkę tak, wiecie, trochę z dupy strony, bo jestem przekonana, że w tym roku będzie premiera, ale nie wiem, może nie będzie. No to wtedy będzie wtopa. Więc tak. <laughs> Chodzi mi o Henry'ego Hanefa i jego ostatnią część serii Gobelina. Tak, i tutaj kurtyna zapada, bo no, tak, piękna, piękna seria i będę ją polecać każdemu, niezależnie od tego, czy komuś się to podoba, czy nie. Także Henry Hanef, Gobelin, tom 5, wydawnictwo Mamania. Kiedy premiera? Nie mam zielonego pojęcia, ale będzie. Będzie to zapowiedź. Jak nie 2021, to 2022 albo 2023. Tak. Tak to będzie właśnie wyglądać. Cieszę się niezmiernie, że w ogóle coś nagrałam i że Karolina zainspirowała mnie do jakże ciekawego tematu, który jest około książkowy, ale jednak nie jest to recenzja. I tak, no to w zasadzie to miałam nagrywać to szybciej. To jest po pierwsze.
No. I taki trochę kadr z dupy. W ogóle jakoś tak nie mogę się odnaleźć, powiem Wam szczerze. I no. Ale mam nadzieję, że się Wam podobało. I żeby nie przyciągać, to z mojej strony to już wszystko. To było właśnie moje top 15 książek, które chciałabym przeczytać, które chciałabym mieć w swoich rączkach, a przede wszystkim Goblina i Ilonę Andrews. To jest po prostu moje takie must, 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 must have. Pierwszą książkę, którą Wam przekazałam od Winnie GIA. Muszę odpowiedzieć wydawnictwu, że jestem zainteresowana, więc już jedna książka, można by powiedzieć, taka odhaczona. No i to tyle z mojej strony. Ja się będę z Wami żegnać. Do zobaczenia następnym razem. Czy to na YouTubie, czy to na Discordzie, czy to gdziekolwiek, gdzie mnie po prostu znajdziecie. Wszystkie linki będziecie mieli dostępne w opisie. Prawie wszystkie. Natomiast tak, ja się z Wami będę żegnać. Powtarzam to po raz piąty, bo mogę. Dziękuję jeszcze raz Karolinie, że mnie zainspirowałaś. Bardzo jestem Ci wdzięczna i że mogłam pokazać tutaj swoje top 15. Co prawda Ty miałaś top 21 i były tam też książki, które mogłyby mnie zainteresować, na przykład takie muminki, ale jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o muminkach, no to odsyłam do Karoliny. Natomiast stwierdziłam, że nie będę powielać książek i tematów, więc wybrałam coś całkiem odmiennego, czego wydaje mi się, że nie każdy będzie to wymieniał, więc tak, z mojej strony to już wszystko, po raz 10. No i tak, do zobaczenia następnym razem. Cześć, ja się z Wami żegnam, odmeldowuję się. Mam nadzieję, że to zestawienie Wam się podobało i koniecznie napiszcie, czy jakaś pozycja Was zainteresowała i czy będziecie również czekać na jakąś książkę z tego właśnie zestawienia. Na razie.